Myślałem, że tylko u mnie. Ścięło cię przez chwilę, Daleth.
No, no, ścięło cię, no.
Tak? O, internety pewnie trochę zawiodły.
Ale już jest spoko.
To, co usłyszeliście?
Ostatnie co, że żeby to zamienić na ustrój i pod tym urwało.
Tak, to wrócę do tego eksperymentu myślowego, tylko zamiast słowa państwo użyję sformułowania ustrój społeczny. Widzicie jakąś alternatywę dla ustroju społecznego i w ramach ustroju społecznego funkcjonują prawa i instytucje. W ten sposób, tak przedstawiając ten problem, pozbywamy się zagadnienia granic terytorialnych.
Mi się podobało i ja się w pełni zgadzam z przemyśleniami Satyra, że to jest szybka droga do samowyniszczenia, bo mówimy tu o jakichś takich wtedy bardzo, bardzo małych, praktycznie tylko parach.